Hej, hej, dawno nie było Overwatcha, ale że mamy w końcu jakąś nowość, czyli chiński Nowy Rok, no to dzisiaj filmik z nowościami, które wkroczyły do gry wraz z chińskim Nowym Rokiem.
Tym razem to jest rok smoka, czyli mój rok!
Tak, tym razem mamy rok smoka, no i za samo zalogowanie się do gry do 19 lutego otrzyma się portret gracza. Portret gracza, już pokazuję, jaki to portret gracza, bo on oczywiście wyskoczył, ale za chwilę
Niuchaj, niuchaj. <laughs>
Boże, nie, portret, dobrze, on wyskoczył, ale za chwilę się schował. Portret.
Portret gracza.
Tak, wiem.
Rywalizacja Halloween, księżycowy nowy rok.
O, księżycowy Nowy Rok, o Jezu, to nie jest chiński Nowy Rok, to jest księżycowy Nowy Rok, to będzie chyba 2000... O, jest.
Jest i smoczek.
Rok Smoka 2024.
To co my tu już mamy? Mamy koguta.
Rok koguta, rok psa, rok świni, rok szczura, rok bawołu, rok tygrysa, rok królika i rok smoka.
I rok smok.
I to chyba są wszystkie, bo tak, gra wyszła w 2016, a wiadomo, w maju?
No.
W maju? W maju jakoś tak.
Tak, w maju, więc nie było 2016.
Więc nie było 2016.
W komentarzu napiszcie, jaki jest wasz rok chiński.
Znaczy wasz chiński znak.
Tak, chiński <laughs> znak.
A nie wasz chiński rok.
Chiński znak zodiaku. O. <laughs>
Co mamy w roku smoka? Cały ten rok smoka będzie trwał oczywiście od 30 stycznia do 20 lutego. No i pojawia się jakaś zupełnie nowa mapa i fajne niespodzianki. I pierwsze co mamy to księżycowe rozróby. I w księżycowych rozróbach mamy łowcę nagród, błyskawiczne zdobywanie flagi i zwykłe zdobywanie flagi. Psoty i magia. Tym razem psoty i magia. Nie wiem dlaczego ja widziałam, że to będzie zmieniona mapa Lijiang Tower. Tutaj mamy mapę Overlandia. W weekend zagramy, więc może z psot i magii będzie filmik w przyszłym tygodniu.
Uuu.
No i psoty i magia, no to już było, bodajże chyba strzelajmy w którym sezonie? W piątym sezonie.
Tak.
Tak, w piątym sezonie były psoty i magia.
Tak.
No i tym razem będzie to takie bardziej księżycowo-noworoczne. Oczywiście są też wyzwania. Brak wyzwań.
To ja wszystkie zaliczyłem już.
<laughs> Brak wyzwań.
<laughs>
Okej, fajnie, fajnie.
I bum, wszystkie nagrody.
I oczywiście za ukończenie 8 wyzwań dostaniemy wizytówkę Rok Smoka. To jest wizytówka. I oczywiście trzeba za każdym razem sprawdzać w sposób jakiś taki Rok Smoka.
Jest.
Tak, to będzie taka właśnie wizytówka Rok Smoka. Jakby nie mogli tego pokazać, byłoby to zdecydowanie fajniejsze, szybsze, no ale cóż.
Szybsze.
Dodatkowo będą jeszcze do zdobycia graffiti. Aha, no i głównie będą te graffiti taniec smoka, których nikt nie używa.
Standardowe.
No ale cóż, ale widzę, że w końcu są jakieś inne, fajniejsze wyzwania, bo poza oczywiście ukończeniem meczy w trybie Psoty i Magia mamy na przykład zaliczyć likwidację rycerzem Genjim, czy rycerzem Genjim, czy łotrzycą Kiriko. Aha, to chyba będzie po prostu to jest graffiti do Genjiego?
Chyba tak, bo tu każda postać miała własną. No.
No to nie wygląda mi jak Kiriko. To wygląda mi jak Ramattra. To wygląda mi jak Kiriko. Zalicz likwidację smoczym mieczem jako rycerz. To wygląda mi jak na Kiriko.
No.
Takie dziwne i pomieszane, jakby to nie można było do Kiriko, nie? Oraz tytuły gracza, takie jak Magiczny Smok, czy Psotny Lis.
Nie.
Kwestie do Mei i tyle. Głównie to są te smocze graffiti i to chyba właśnie do nowych bohaterów, bo widzę tu Illari, Mauga, Życiodawca, Sojourn, tak.
Grafik. No starzy raczej już mają.
No ale też bardzo dużo punktów doświadczenia do karnetu bojowego jest do zdobycia, co jest zawsze jak najbardziej na plus.
No. Dobrze.
Jeszcze sobie zobaczymy salon gier, mamy psoty i magię, księżycowe i księżycowe rozróby, tak?
Co ty
Tak. No i zobaczmy teraz, co mamy nowego w sklepie.
jedziesz?
A w sklepie związanego z księżycowym Nowym Rokiem nie mamy zupełnie nic. A odświeżenie <laughs> sklepu jest za 6 dni, więc chyba księżycowe skórki będą dopiero w przyszłym tygodniu, bo w tym tygodniu królują piraci, na przykład pirat Sigma lub piratka Ana.
Ty, ale widzę diw. A tu w dresach diwa? Taka kurna impreza.
No to już chyba ta skórka była.
Może. Ale teraz mi się rzuciło.
Była, no kojarzę ją.
Nie wchodzę w sklep, to <laughs> wiadomo.
Kojarzę ją.
No, a tak to bida.
No,
Sezonowe.
straszna bida, straszna bida. Zobaczmy sobie, czy chociaż można zobaczyć, bo na pewno wyjdzie skórka do łaski, która będzie inspirowana Tajlandią.
Jedziesz.
To wiem.
Muay Thai!
Ale oczywiście nie można jej jeszcze zobaczyć. Na pewno będzie skórka do Bastiona. Tak, smoczy ogień. To chyba będzie to.
Możliwe, bo nie kojarzę.
Znaczy ja kojarzę ją akurat, nie wiem, wydaje mi się, że ona już <laughs> kiedyś była. I będzie skórka do Divy. Tak, będzie ta skórka do Divy, która też już była.
To gdzie jest dla łaski?
I smoczy ogień. Sprawdźmy sobie jeszcze raz. Tak, to był smoczy ogień, więc będą dwie skórki, które już były.
Tak. Były.
No, skórka do łaski będzie totalnie nowa, więc
Więc wyjdzie po nowym roku smoka. <laughs>
pewnie jej jeszcze nie ma, bo sklep się odświeża za tydzień, więc może dopiero ją tutaj wrzucą do zobaczenia na przykład w czwartek.
Tak.
Tak. No cóż, jak zawsze. Jak zawsze. Trochę szkoda, że nie ma nic teraz w sklepie. Trochę szkoda, że dwie skórki, które no na głównej stronie Battle.neta, no to promują się właśnie tymi trzema skórkami, czyli do Divy, Bastiona i do Łaski. I trochę szkoda, że dwie z nich już na pewno były. Znaczy na pewno, no były, no jedynie do Łaski nie było.
No były.
Czy będą jakieś jeszcze inne skórki? No zobaczymy, pewnie trzeba będzie odświeżać sklep, by być na bieżąco.
Codziennie.
My na pewno pogramy sobie w Psoty i Magię, jeśli chodzi o zdobywanie flagi, no to ja nadal nie lubię tego za bardzo tego trybu, no ale wiem, że wielu graczy go uwielbia, więc fajnie, że wrócił. Szkoda, że nie ma czegoś całkiem, całkiem nowego.
O.
Szkoda, że nie ma całkiem, całkiem nowych rzeczy, typu jakieś skórki czy inne rzeczy, bo też te graffiti, no to fajnie, że tak nadrabiają i dodają do nowych postaci. No ale czasem chciałoby się poczuć jakiś powiew świeżości, nowości, jakichś takich rzeczy totalnie nowych, których jeszcze, jeszcze, jeszcze nie było, a wciąż dostajemy troszeczkę odgrzewane kotlety, które być może niedługo będą już lekko niestrawne.
Tak. Produkujący gaz.
<laughs>
<laughs>
Napiszcie nam oczywiście w komentarzach, jak Wam podoba się na razie ta zawartość Księżycowego Nowego Roku. Oczywiście trudno ją teraz oceniać, no bo to się dopiero zaczęło i te skórki dopiero w przyszłym tygodniu pewnie będą spływać do sklepu, żeby je zakupić. Na razie nie ma nic fajnego do odblokowania bez płacenia pieniędzy, czyli te, no mówię o tej grafice, dla mnie to nie jest nic fajnego. Także no może jeszcze coś fajnego będzie, więc nie mówmy, że to takie jest średnie, tak? Ale już możecie napisać nam, co na razie o tym sądzicie, na co czekacie, czy macie jakieś nadzieje na to, co jeszcze może być w tym księżycowym nowym roku, bo to był jednak jeden z najbardziej wyczekiwanych eventów w Overwatchu 1. Tak, wszyscy czekali chociażby na te skórki, bo skórki zawsze były, było Halloween i było właśnie księżycowy Nowy Rok, to były zawsze najlepsze skórki, takie fajne w klimacie.
Świetne. I emotki też dobre były.
Tak. Tak, bardzo dużo zahaczali o tą mitologię azjatycką, o te wszystkie azjatyckie kraje, no bo tu mamy nawet
Wieprzu z pierożkami, ten, jak on ma, Junkrat z dynamitem.
tak, koreańska, a tak, koreańska diva, no wiadomo, Genji, Hanzo, no teraz Kiriko, no to Japonia, ale tu nawet mamy skórkę do łaski, która będzie inspirowana Tajlandią, więc to bardzo, bardzo, bardzo na plus.
Japan. No.
My dziękujemy Wam za oglądanie, pozdrawiamy Was gorąco, do następnego filmiku, pa pa!
Pa, pa.